Chciałbym, abyśmy otworzyli drugą Księgę Królewską na rozdziale pierwszym. dwa, cztery wersety. Tak, druga Księga Królewska, pierwszy rozdział, od dwa do cztery. Pewnego razu spadł Achazjasz poprzez ogrodzenie z, z balkonu swojej górnej komnaty w Samarii i zachorował. Wysłał przeto posłów, dając im polecenie: idźcie i dowiedzcie się u Belzebuba, boga Ekronu, czy wyzdrowieje z tej, czy wyzdrowieje z tej mojej choroby. Wtedy anioł pański rzekł do Eliasza z Tiszby: wstań, wyjdź naprzeciw posłańców króla Samarii i powiedz do nich: czy nie ma Boga w Izraelu, że idziecie zasięgnąć rady Belzebuba, boga Ekronu? Dlatego tak mówi Pan: z łoża, na którym się położyłeś, już nie wstaniesz, gdyż na pewno umrzesz. I Eliasz odszedł. Tytułem <clears throat> dzisiejszej, dzisiejszej przedmowy jest Do kogo ja, do, do kogo chodzę? To jest tytuł Do kogo chodzę. I chciałem, abyśmy się zastanowili, do kogo ja chodzę po rady, do kogo ja chodzę po pocieszenie, do kogo ja się udaję w swoim życiu zasięgać rady, zasięgać pocieszenia. Jak to wygląda u mnie? Co robię, kiedy <clears throat> chcę się czegoś dowiedzieć, kiedy chcę, mam jakiś problem, mam jakąś sprawę? Co robię, kiedy, no jak to w życiu bywa, przychodzą też i chwile jakieś smutniejsze, jakiegoś może jakiejś rozpaczy, jakiegoś takiego smutku. Do kogo ja chodzę? Do kogo ja chodzę? Czy, czy chodzę do tego świata po poradę, czy chodzę do tego świata, żeby uzyskać pocieszenie ze swojego stanu? Czy szukam tam pocieszenia w różnej formie? Możemy szukać ucieczki od, od swoich myśli, od jakichś tam problemów, na przykład w grach komputerowych, w alkoholu, oczywiście we wszystkich nałogach, tak? To jest jakby taka bardziej oczywista kwestia, ale też chciałbym poruszyć jakby inne kwestie. Gry komputerowe, Facebook, oglądanie YouTube'a, yy, nie wiem, no jest jeszcze masę innych rzeczy, tak naprawdę wiele rzeczy może nas pocieszać, więc nie będę się zagłębiał we wszystkie, ale Gdzie ja szukam tego pocieszenia? Czy ja szukam we właściwym miejscu pocieszenia, czy szukam w niewłaściwym miejscu? Bo jeżeli mam Boga, Ojca w niebie, tak? Jeżeli otrzymałem nadzieję, wiem, że mogę do Boga przyjść z każdą kwestią, że Jego wiedza wykracza, Jego mądrość wykracza poza jakiekolwiek pojmowanie ludzkie. Jego możliwości wykraczają poza jakiekolwiek pojmowanie ludzkie. Nawet jakbyśmy się starali to zrozumieć, nie jesteśmy w stanie. Jeżeli gdzie ja szukam, gdzie ja szukam tego pocieszenia i gdzie ja chodzę w tych sprawach? Jak bardzo, to też pokazuje, jak bardzo ja chcę poznać zdanie Pana w różnych kwestiach i jak bardzo cenię sobie Jego zdania. Nie. Wiecie, przypomina mi się jeszcze z czasów nawrócenia, ale mi się wydaje, że to jest taka dość oczywista rzecz, że często ludzie idą do ludzi w kwestiach jakiejś porady, do ludzi, których uważają za ogólnie mądrych, światłych, takich umysłem. Tak? To jest takie normalnie w świecie funkcjonujące, że jednak się idzie do osoby, którą się uważa za najmądrzejszą, jaką znam, i do niej idę po poradę. Ewentualnie poradę w jakiejś sprawie. Więc jak wygląda to w moim życiu? Czy faktycznie uznaję to, że Bóg jednak wie wszystko najlepiej i jednak Jego rada będzie najbardziej trafna do mojego życia? A może po prostu obawiam się tego, że Jego rada mi się może nie spodoba, bo będzie na kursie kolizyjnym z moimi pragnieniami, pożądliwościami i dlatego do Niego nie chodzę. Może dlatego Jego nie, nie pytam. Bo gdzieś tam wiem we wnętrzu, że może powiedzieć mi coś, co by było mi, no tak lekko mówiąc, na przykład nie na rękę. Więc może dlatego nie chodzę do Niego. Więc co determinuje mnie w tym, do kogo ja się udam? Po poradę, po pociechę? A może uważam, że Bóg nie jest w stanie mnie pocieszyć? Że Jego zaspokojenie mojego smutku jest niewystarczające, albo że nie jest w stanie tego zrobić. A może po prostu ja mam, ja sobie poukładałem to w zły sposób. Może ja bym oczekiwał, że na moje problemy finansowe Pan Bóg powinien zrzucić mi luksusowy samochód. Albo na moje problemy zdrowotne powinienem na pstryknięcie palcami wyskoczyć z łóżka i tryskać i być wulkanem energii. Może tak to sobie poukładałem. A może w chwilach smutku uważam, że powinienem tylko zawołać, a Bóg powinien mnie dotknąć wielkim szczęściem, a nie powiedzieć może, a spójrz, jak wygląda twoje życie, zobacz, co doprowadziło ciebie do tego stanu. Może to wina leży w twoim życiu, w tym, jak żyjesz, a konkretnie w pragnieniach twojego serca. Może tu leży wina. Może właśnie tego ja się obawiam i dlatego nie przychodzę, nie pytam, nie proszę, bo się obawiam, co ja usłyszę.
Ale Jezus w jednym miejscu powiedział takie bardzo interesujące, w wielu miejscach mówił ciekawe, dużo interesujących rzeczy, ale na jednym wersecie chciałem, abyśmy się skupili z Ewangelii Mateusza z osiemnastego rozdziału, to jest trzeci werset, tylko jeden werset. Ewangelia Mateusza, osiemnasty rozdział, werset trzeci. I rzekł, zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. Jak myślimy, o co, o co Panu Jezusowi chodziło, w jakim kontekście mam się stać jak dziecko? Mam, nie wiem, robić w pieluchy, chodzić w krótkich spodniach? Czy może mam rozrzucać zabawki? No o co, o co Panu Jezusowi chodziło? Czy jemu chodziło o to? Czy jemu chodziło o takie rzeczy? A może mam, a może mam lekkomyślnie podchodzić do swojego życia, do swoich wyborów i do tego, co robię? Czy o to jemu chodziło? Czy może chodziło jemu o postawę dziecka, nie o to, że w jakiś sposób one procesoruje swoje myśli i argumentuje swoje niektóre rzeczy, które by oczekiwało, tak? Ale może jemu chodziło po prostu o postawę. Jaka jest postawa dziecka względem, yy, względem rodziców? Jakie cechy mają dziec- dzieci poza dziecięcym zachowaniem? Spójrzmy na to z tej strony. Ja, ja dzieci nie mam. My nie mamy dzieci, ale na przykład brat tutaj ma, jeden brat ma starszy, już dorosłego syna, drugi brat ma, ma młodszych synów. I teraz, gdyby Krzysiek powiedział do Mateusza, wyjdź na dach i skocz, ja cię złapię, no to Mateusz powiedział, tato, może usiądź, wody, może coś się stało, nie wiem, może w głowie ci się zakręciło, nie wiem. No, by tak się uśmiechnął i tak trzeba zadzwonić po mamę, coś się z tatą dzieje. Ale żeby Szymon tak zrobił i powiedział do Kuby, wejdź na dach, ja cię złapię. Kuba, a gdzie wejście na dach? By już szedł, wskoczyłby, to, to, to już jestem, już mogę skakać? On po prostu skoczył. I pokazuje to, co chcę pokazać. Chcę pokazać to, że po prostu Mateusz jest dorosły i on już myśli jak dorosły. A my mamy mieć postawę, mamy myśleć dorośle, ale postawy mamy mieć dziecka. Kiedy ojciec mówi do syna skocz, syn nie myśli, po prostu mały, mały, mały dzieciak po prostu skacze, on nie myśli. Dlaczego? Bo on wie, że ojciec złapie. On ma pełną ufność, pełną bezpieczeństwo w ojcu. Kiedy Eliasz płacze albo coś mu się stanie, kiedy się wywróci. Widzieliście kiedyś małe dziecko, które jakby się wywróciło, które by łapało za telefon i wpis- wpisywało sto dwanaście? Albo by wygooglowywało, co mam zrobić na rozbite kolano? Czy one po prostu krzyczy mama? No w tym wieku takie trzy, dwa, trzy, cztery lata to wiadomo, to jest, wiadomo, to jest etap tylko mama. Tata to tak jest, może być, ale ogólnie to jest mama. Ale jaka to jest podstawa? Cokolwiek się wydarzy, co jest? Mama. Chociaż mama niekiedy weźmie tego dzieciaka, te kolano na przykład rozbite i tak nie wiem, co robić, ale ten, to dziecko nie patrzy w taki sposób. Ono jest u mamy i mama to załatwi. Nieważne, co się wydarzy. Mama wie. Choć mama jest w panice, sama przerażona, nie wie, co robić. Wtedy mama wykonuje to, co robią dorośli, tak? Jedzie do szpitala, dzwoni albo ewentualnie sama, jeśli ma jakąś wiedzę na ten temat, to radzi tej sytuacji. Ale chodzi o samą postawę. On nie kalkuluje. On po prostu biegnie i leci. Mama, ratuj. To i to się stało. Nieważne, co by się stało. Nawet żeby mu nogę urwało, to myślimy, że on naprawdę by zadzwonił po karetkę? No nie, on by krzyczał mama. Pomimo tego, że mama nie ma żadnej mocy, żeby akurat w tak ciężkim obrażeniu jemu pomóc. Ale on i tak by krzyczał mama. A dlaczego? Bo on ma pełną ufność. On ma pełną ufność. On wie, że jak cokolwiek się wydarzy w jego życiu, to mama poradzi. Mama zaradzi. Mama zawsze wszystko wie. Czy my nie powinniśmy mieć takiej samej postawy w stosunku do Boga, do naszego Ojca? Coś mi się zdarzyło? Gdzie biegnę? Do Ojca. Jestem smutny? Coś się stało? Do Ojca. Mam jakiekolwiek problemy? Do Ojca. I nie kalkuluję tego, że czy będzie, czy to, co usłyszę, będzie niewłaściwe, ale po prostu co robię? Idę do Ojca. Najwyżej usłyszę parę gorzkich słów, no jakbyś może nie robił tego i tego, albo byś nie prowadził samochodu w taki, w taki sposób, to może byś tego uniknął. Więc teraz może zastanów się na przyszłość, ale Ojciec poradzi. Ojciec, nasz Ojciec zawsze jest, zawsze ma wyciągnięte do nas ręce. Tylko czy my jesteśmy och- tak ochotni, żeby te ręce złapać? Zobaczcie, że jak dzieci troszkę dorosną, to się często rodziców pytają, a jak zrobić to, a jak zrobić to, a dlaczego to, a dlaczego tamto? Jest tysiąc pytań do. Rodzice najprawdopodobniej to wiedzą. A czy my też mamy taką postawę do, do Ojca naszego? No wiadomo, może nie w takich jakichś dziecięcych sprawach, ale w takich dorosłych. Kupić ten samochód czy nie kupić? Jechać czy nie jechać? Zmieniać dom czy nie zmieniać? Co mam robić? Tu mam, to, czy to mam, czy to mam robić, czy tamto robić? Czy ja w taki sposób się jego pytam? Czy ja w ogóle mam ochotę?
Tu też wychodzi poziom naszej relacji, bo jeżeli mamy słabą relację, no to nawet nie będziemy chcieli za bardzo. I tu też się po, tu też pokazuje to jakby nasz, nasze, nasze, nasze postawą, na nasze, nasze przywiązanie, nasze patrzenie na Ojca. Czy my w ogóle patrzymy na Niego w taki sposób? A Jezus powiedział, zaprawdę powiadam, jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa. To jest bardzo klarowna wiadomość. Wiemy doskonale, że dla Jezusa nie chodziło o to, żeby człowiek się stał jak dziecko w sensie zachowania, tylko postawa. Jak dziecko. Nie kalkulujesz, po prostu biegniesz i wołasz. Tato, ratuj. Najwyżej usłyszę to, czego bym nie chciał. Chciałem, abyśmy przeczytali jeszcze jeden fragment, to już będzie ostatni. List do Filipian, drugi rozdział od jeden do dwóch. Jeśli więc w Chrystusie jest jakaś zachęta, jakaś pociecha miłości, jakaś wspólnota ducha, jakieś współczucie i zmiłowanie, dopełnijcie radości mojej i bądźcie jednej myśli, mając tę samą miłość, zgodni, ożywieni jednomyślnością. Jak mam szukać, jak mam zrobić to, albo jak mam szukać w Chrystusie, czy widzę w Chrystusie tą, pociesze, tą pociechę, tą, tą radość? Chciałbym, abyśmy się tak zastanowili, dam taki przykład, jak informacje mogą zmienić nasz światopogląd i nasze patrzenie. Dzięki Chrystusowi mamy bezpośredni dostęp do Ojca, dzięki Jego ofierze. Nasze winy zostały przebaczone, nasz dług został spłacony i mamy pewność zbawienia, bo tą gwarancję daje Bóg. A Bóg nie potrafi skłamać, nie umie kłamać i nie jest w stanie. Jest to kompletnie wbrew Jego naturze. A więc jeżeli powiedział, to i to uczyni. A więc skoro my, żyjąc, mamy pociechę w Chrystusie, że mamy w Nim wszystko, co jest nam potrzebne, że mamy życie wieczne, zostaliśmy wyrwani z ciemności. Jaka powinna być nasza postawa względem patrzenia się na, na życie? Czy my w ogóle patrzymy w taki sposób, że mamy tą nadzieję? Spójrzmy, ile ludzi... Się ostatnio zastanawiałem, jak ludzie jedyne, co mają, to to, że sobie na wakacje pojadą, lepsze auto może kupią, czasami się może napiją. No każdy tam ma różne jakieś swoje rzeczy, które mu dają radość. I to wszystko. A później sąd.
Oni nie mają przyszłości. Ostatnio też się tak zastanawiałem, wiecie dlaczego ludzie tak często rozpatrują, często jest tak, że ludzie wracają do przeszłości, do swojego dzieciństwa, albo do czasów szkolnych, albo do starych miłości, albo do starych znajomych, bo przychodzi pewien wiek i oni wiedzą, że oni już są mniej więcej w połowie drogi. No, zakładając, że powiedzmy tam, wiecie, w sposób naturalny dość długo człowiek pożyje, sobie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, to w pewnym wieku człowiek dochodzi do wniosku, że jestem już w połowie drogi i pewne rzeczy już się dla mnie skończyły. I dlaczego ludzie tak chętnie wracają do przyszłości? Bo oni nie mają żadnej przyszłości. Na ich przyszłość to jest tylko zimna trumna. To jest ich przyszłość. Tak oni to widzą. Nieznane, zimne, chłodne, bardzo smutne, przykre, nie wiadomo co tam jest. To jest ich nadzieja. Dlatego lubią wracać do przyszłości. Aby odepchnąć myśli o przyszłości jak najdalej, bo oni nie mają tej radości. A my? A my wiemy, co z nami będzie. Jeśli oczywiście zachowamy wiarę i tą samą gorliwość i tą samą i zachowamy y, tą samą postawę do samego końca, to my wiemy, co się z nami stanie. My nie musimy się bać. To nie jest pociecha dla naszego życia? Ja nie muszę biec z tym światem. Chciałem dać taki przykład. Wiemy, że w zimę powinniśmy, jak przychodzi okres zimowy, powinniśmy wymieniać opony, tak? I przychodzi czas, na przykład informują nas w telewizji, że idą burze śnieżne, pomimo tego, że na przykład jest jeszcze, nie wiem, październik czy wrzesień i zima będzie bardzo ostra. I ja co ja robię z tą informacją? Mogę dać wiarę i pojechać wcześniej wymienić oponę, a mogę nie dać wiary, wiary sobie sam i jeździć dalej na letnich. Ale po co to mówię? Abyśmy zobaczyli, jak pewna informacja potrafi zmienić de facto, bo musimy z, za umówić wizytę, wziąć te opony, jakby poczynić pewne kroki, tak? Więc to wpływa w jakimś tam małym stopniu, ale wpływa na nasze życie, tak? A w jakim stopniu wpłynęła na moje życie to, że ja mam przyszłość? Ci ludzie nie mają przyszłości. To jest bardzo smutne. Bo jakby się nad tym zastanowić, oni mają tylko to, co mają. Samochód, nie wiem, żonę, dzieci, to na chwilę, co się sobie poużywają, oni więcej nie mają. Wracają do przyszłości, bo przeraża ich przyszłość. A my mamy nadzieję. I to zapewnioną, wiecie, teraz się mówi, że na przykład, nie wiem, obligacje skarbowe to jest takie sto procent, bo to państwo. Nawet takie rzeczy w świecie, które są niby potwierdzone państwem, państwo zbankrutuje i też po twoich obligacjach. Pomimo, że jest tak wielka, potężna instytucja, tak to nazwijmy. Ale Bóg nie bankrutuje. On jak dał obietnicę, to dał, koniec, kropka.
Więc czy ja dostrzegam w ogóle tą nadzieję? Czy ja, dostrz- czy ja widzę w tym pociechę dla siebie? Bo mam, nie wiem, bo co, mam, mam złą pracę, bo mam za mało pieniędzy, bo mój, kondycja mojego zdrowia jest niewłaściwa, bo włosy mi wypadły, nie wiem, no co. Ale człowieku, to życie zaraz minie. A przed tobą jest cała przyszłość. Nie myśl o tym, co jest tu i teraz, tylko myśl o tym, co się będzie działo z twoją przyszłością. Nie myśl o starych rzeczach, myśl o nowych. O tej gwarancji, którą otrzymałeś. A teraźniejsze życie w takim kontekście jakby wykorzystujmy na przemianę naszą. Ale to gdzie ja szukam tego pocieszenia? Ja szukam pocieszenia w tej nadziei, którą otrzymałem. W nadziei tym, że zawsze mogę się pomodlić i jeśli się modlę wedle woli, tak? Jeśli mam dobrą relację z Bogiem, Bóg odpowiada. Czemu miałby nie odpowiedzieć dla kogoś, kto słucha się Jego, który postępuje właściwie, chce za Nim podążać, okazuje Mu miłość? Dlaczego miałby Mu nie, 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 nie dać dobrej rady, tak? Kup ten samochód, nie kupuj, poczekaj. Dlaczego miałby go nie pokierować w jego życiu? Oczywiście, że to zrobi. Tylko w jego czasie, a nie w naszym. To też musimy mieć na, na uwadze. Ale to też wynika najprawdopodobniej z tego, że my wiemy, jak żyjemy. Bo jeżeli wiem, że żyję z Bogiem, wiem, że żyję prawidłowo, to nie mam problemu, żeby przyjść do Boga. To jest też następna jakby, następna rzecz, która może nam uświadomić, w którym miejscu jestem. W którym miejscu jestem i do czego, i czy, to, czy jestem w tym miejscu, w którym powinienem. A jak mogę odmienić swoje myślenie? Jak mogę to wszystko zmienić? Może na początku od odchodzenia od starych nawyków. Może od odchodzenia od starych nawyków, ponieważ my to wszystko musimy, to my mamy wiele rzeczy zrobić. Bóg zrobił już to, co miał zrobić i tak nam pomaga we wszystkim, w czym my robimy, ale jednak jakąś część pracy my wykonujemy. To my mamy odejść od pewnych nawyków, od pewnego systemu myślenia. Od pe- to my, ma, my mamy pewne rzeczy porzucić, żeby odnaleźć te nowe. Wiecie, jakie są skutki odnalezienia pełnej pociechy w Chrystusie? Skutek jest jeden. Jeśli mam, odnajduję pociechę i radość w Bogu, taką głęboką. Nie chcę użyć słowa prawdziwą, bo nie chcę mówić, że ktoś prawdziwie czy nieprawdziwie. Ja bym bardziej nazwał taką pełną.
Ja nie szukam wtedy pocieszenia w świecie. Jakkolwiek czego fantastycznego by mi nie oferował. A jeżeli ja nie szukam pocieszenia w świecie, ryzyko, ryzyko upadku jest praktycznie minimalne, bo no, jakaś tam poślizgnięcie może się zdarzyć, ale myślę, że wie, wiemy o co, o co chodzi, tak? Nie szukam pocieszenia w świecie, w światowych rzeczach, nie ma upadku. Szukam pocieszenia w Bogu i w Nim nie ma upadków. Nie ma upadku. Idziemy tak, jak powinniśmy iść. Więc jeśli zdarza nam się padać, jeśli zdarza nam się popełniać błędy, może też dobrze by było przemyśleć, przemyśleć właśnie to, może ja szukam pocieszenia w pewnych aspektach swojego życia, nie w tym miejscu, gdzie powinienem. I może przez to to mnie, ten, bo ten świat zawsze będzie zwodził. On jest tak skonstruowany, on ma zwodzić. On tak będzie działał do samego końca. Ale jak długo ja będę szukał tam pocieszenia, tak długo będę padał. Jak długo będę szukał tu pocieszenia, nie upadnę. Bo krzyż nie zwodzi, świat zwodzi. Świat nie jednego przyprowadził do upadku. I nawet wielkich mężów bożych niekiedy potrafił doprowadzić do upadku. Bo gdzieś się pogubili, coś się stało, ale to już nie o tym mowa. Więc zadbajmy o to, gdzie faktycznie ja szukam pocieszenia, w co daje radość w moim życiu. A jeżeli dostrzegę, że szukam faktycznie pocieszenia nie w tych rzeczach, w których powinienem, to się nie załamujmy. Bo ojciec, kiedy pokazuje coś dla syna, to nie po to, żeby mu pokazać, jaką ty miernotą jesteś, do niczego się nie nadajesz, tylko po to, tu robisz źle. Tu złe decyzje podjąłeś. Zacznij podejmować inne, zmień to, a wtedy wszystko się naprawi. Bóg pokazuje nam to po to, żeby nas dźwignąć, a nie po to, żeby nas pognębić. I nawet jeśli bym się dowiedział o rzeczy bardzo przykrej, o rzeczy, która mogłaby mnie zdruzgotać, to powinienem być Bogu wdzięczny. Za co? Za to, że mi w ogóle to pokazał i dzięki temu On mnie w tym poprowadzi i On mnie odmieni, odmieni mój los. Więc zastanawiajmy się, do kogo ja chodzę. Przypatrzmy swoje życie, czy ja przypadkiem nie chodzę do Boga Ekronu? To jest, tak można było powiedzieć obrazowo, świat, tak? Czy ja do Boga Ekronu nie chodzę? Po poradę, po pocieszenie, po mądrość? Nie ma Boga na w niebiosach? Jak tu powiedział Eliasz, tak? Jeśli Baal jest Bogiem, idźcie za Baalem. Jeśli Jahwe, idźcie za Jahwe. Tak?
My mamy swojego orędownika, swojego Boga, swojego Pana. Do Niego możemy przychodzić ze wszystkim, a On nikogo nie odrzuci. Przypomniało mi się teraz, jak to jakiś czas temu też usługiwałem, było tam o weselu, tak, że zaproszeni byli, ten się wymawiał, ten się wymawiał, zaproszeni byli, no a i w końcu król się zdenerwował, idź na przystajne drogi, wszystkich zapraszaj, chromych, biednych, ubogich i, i co było napisane, za, za sala zapełniła się złymi i, nie, i, i niedobrymi. To nie jest, tu nie ma ludzi dobrych i, i, i wdzięcznych. Ludzie tacy są. Ale jaki był problem największy? Że człowiek nie miał szaty weselnej. To był problem. Więc dbajmy o nasze szaty i patrzmy, do kogo ja przychodzę w pocieszenie. Czy przypadkiem nie chodzę do Boga Ekronu. Nawet nie wiedząc, nawet robię, bo ja nie mówię, że ktoś by to robił kompletnie świadomie. Nawet bym tego nie sugerował, ale możliwe jest tak, że może nawet nieświadomie jednak chodzimy i szukamy nie tam, gdzie powinniśmy szukać. Więc na tym chciałbym zakończyć. Chciałbym, abyśmy się zastanowili właśnie, do kogo ja chodzę, a do kogo powinienem przychodzić. W kim powinienem szukać pocieszenia, w kim powinienem szukać rady, mądrości, wiedzy, wszystkiego, bo my wszystko mamy w Chrystusie. Amen.